Grzegorz Watycha będzie startować w nadchodzących wyborach samorządowych na burmistrza Nowego Targu. Dotychczasowy gospodarz miasta poinformował o tym w trakcie konferencji prasowej w Urzędzie Miasta, gdzie przedstawił szereg zaplanowanych na kolejne lata inwestycji.
Jesteśmy, że tak powiem, w, w biegu, nie? No i, i, i chcąc iść jakby dalej, kontynuując i zwłaszcza te zadania, gdzie no jestem też jakby no sam osobiście <laughs> mocno zaangażowany. Mam na myśli to i, i jak chodzi o halę wielofunkcyjną, czy, czy też doprowadzenie tej geotermii po latach, wielu, wielu latach starań i, i podłączenia jednak miasta do, do tego ciepła geotermalnego, no to jestem tutaj jakby no z, na tak, żeby, żeby po prostu startować i, i kontynuować, kontynuować to dzieło, aczkolwiek jeszcze to, co rozpocząłem, no i to, co, to, co mamy jakby przygotowane,
Dokończyć to, co pan rozpoczął.
Najważniejszym zadaniem okaże się podłączenie Nowego Targu do geotermii. Władze miasta pracują obecnie nad wyłonieniem wykonawcy do budowy sieci geotermalnej. Ogłoszenie przetargu na budowę magistrali z Szaflar do kotłowni M P C U ma zostać ogłoszone w najbliższym czasie.
tak żeby też wykorzystać dotacje. Mamy promesy przyznane z, w ramach Polskiego Ładu po trzydzieści milionów dla nas, dla Szaflar i no, chcemy to po prostu uruchomić jak najszybciej też, żeby skorzystać teraz z tego momentu, bo spodziewamy się, że też, że jak pojawią się te długo wyczekiwane fundusze z Unii Europejskiej, to też ceny na rynku mogą, mogą wzrosnąć, dlatego zależy nam na wyłonieniu wykonawcy jak, naj, jak najszybciej.
Koszt inwestycji szacowany jest wstępnie na trzydzieści cztery miliony złotych. Czas realizacji dwa lata. To oznacza, że pierwsi klienci będą mogli ogrzewać własne mieszkania gorącą wodą z wnętrza ziemi już w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. W najbliższych kilkunastu miesiącach władze Nowego Targu chcą również przenieść bibliotekę miejską do rynku. Posłuży temu kamienica, którą miasto kupiło w poprzednim roku. Ta ma zostać gruntownie wyremontowana.
Jest już tutaj uruchomione zapytanie, no, na razie, na razie szacujemy to jakby, że, że możemy zmieścić się tutaj poniżej progu przetargu nieograniczonego do stu trzydziestu tysięcy netto na wyłonienie projektanta, który no, wykona adaptację budynku, ponieważ no, już od zakupu minęło no, ładnych parę miesięcy i od, od przejęcia tego budynku od Banku P K O. Jest przygotowany program funkcjonalny, w międzyczasie jakby rozpoznane potrzeby przez Miejską Bibliotekę Publiczną i to jest zadanie, które teraz skierowaliśmy do biur projektowych tutaj, które no, zajmują się taką tematyką, żeby, żeby po prostu no, stan, stanęli i wykonali dokumentację projektową.
Ale to nie koniec zaplanowanych prac w rynku, bo remont czeka także budynek ratusza.
Ta zachodnia elewacja jest, jest w najgorszym stanie, no to musiała być Podjęte działania w celu wygrodzenia, wygrodzenia dostępu do, do ratusza od tej strony. No ale tutaj też z Polskiego Ładu mamy pozyskane dofinansowanie, mamy też jeszcze złożony wniosek z pieniędzy do, do jakby środków transgranicznych. No i tak trochę czekamy na rozstrzygnięcie tych kwestii w drugim projekcie, bo, bo z Polskiego Ładu pół miliona mamy, moglibyśmy już teoretycznie rozpoczynać, natomiast żeby zwiększyć ten poziom dofinansowania, czekamy jeszcze na rozstrzygnięcie, na rozstrzygnięcie jakby tego, tego konkursu, który złożyliśmy do Interregu. No, być może, być może uda się, że, że to będzie już, nie wiem, w lutym czy, czy w marcu rozstrzygnięcie może, może nastąpić. No i będziemy wiedzieć, czy mamy dodatkowe środki, czy bazujemy na tym Polskim Ładzie, który jest i z, te, z tego robimy remont elewacji ratusza. W Interregu mamy trochę szerszy zakres, bo mamy jeszcze jakby wykonanie wnętrza, czy adaptacja też wnętrza na potrzeby muzeum wraz z dostosowaniem do potrzeb osób niepełnosprawnych. Natomiast tutaj Polski Ład no, koncentruje się na elewacji, ale tu też jesteśmy dokumentacyjnie no, już przygotowani, bo mamy projekt, pozwolenie uzgodnienie, uzgodnione oczywiście z konserwatorem zabytków, bo to jest bardzo istotne w, te, w, tego, w budynkach, które są wpisane do rejestru zabytków, bo, bo ratusz jest, jest, jest zabytkiem.
W planach burmistrz ma także przebudowę Urzędu Miasta. Wiąże się to z przepisami prawa, które wymuszają na obiektach użyteczności publicznej dostosowania się do potrzeb osób zmagającymi się z niepełnosprawnościami. To oznacza, że wykonane zostaną nowe wejścia do budynku, czy między innymi winda. Inwestycja pochłonie około sześćset czterdzieści tysięcy złotych, z czego czterysta tysięcy pochodzić będzie z dofinansowania. W kolejnych latach władze Nowego Targu zamierzają wybudować skatepark, kolumbarium, a także dobudować sieć wodno-kanalizacyjną na N Z P S-ie, Niwie oraz Grelu. Na tym ostatnim powstanie przepompownia wód, która ma chronić mieszkańców w momencie, gdy podniesie się poziom Czarnego Dunajca. Zmodernizowane zostaną toalety w szkole podstawowej numer jeden i jedenaście. W tej drugiej ma zostać wyremontowana sala gimnastyczna, natomiast całkowicie nowe sale gimnastyczne powstaną przy dwójce i jedenastce. Co ciekawe, wraca także idea wybudowania w Nowym Targu Podhalańskiego Centrum Sportów Lodowych.
Pierwotnie miało być przy Haligorce. Przeszliśmy na drugą stronę, trochę tak jeszcze dokupując po cichu terenu, żeby nie, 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 jeszcze nie, nie, nie wzbudzać jakiejś e, sensacji i, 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 i jeszcze żeby, żeby udało się maksymalnie dużo tego terenu skupić i wtedy dopiero ogłosić, że robimy. No to mieliśmy z kolei No nie, jakby tutaj kontrę od konserwatora, że nie zgodził się na wyższy obiekt niż osiem metrów. Dwa lata w odwołaniach w Ministerstwie Kultury straciliśmy, nie? Potem pandemia, co po pandemii, czy, czy te obiekty wrócą, nie? Czy, czy, czy będziemy dalej chodzić na duże widowiska, czy, czy pozostaniemy w jakichś tam restrykcjach, reżimach. No ale jesteśmy, jesteśmy w tym momencie, gdzie, gdzie, gdzie no jest, jest możliwość, no sądzę, z, w ramach tych pieniędzy unijnych również ten obiekt no, uplasować do, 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 do finansowania, no i go po prostu zrealizować i, i żeby on po prostu się cieszył, cieszył potem dużym, dużym powodzeniem.
Z nowej hali wielofunkcyjnej skorzystaliby hokeiści, łyżwiarze figurowi czy zwyczajni mieszkańcy, którzy do Centrum Sportów Lodowych przychodziliby na chociażby koncerty. Koszt inwestycji około sto trzydzieści milionów złotych, z czego większość stanowiłoby dofinansowanie.
Na dzisiaj no, nabiera to już takich bardzo no, realnych kształtów, jeżeli chodzi o funkcjonalności i, i atrakcyjnych, myślę, że które powinny przekonać do tego, że, że ta hala ma, ma sens i nie tylko poprzez właśnie ma sens dzięki tej analizie, którą, którą zleciliśmy dwa lata temu do, do, do jakby wykonania i żeby się upewnić w tym, że, że, że tutaj ta, ta hala po prostu się, się przyjmie, ale rzeczywiście sami teraz jak patrzymy na, na, na ten układ funkcjonalny, na te, to, to co powstaje, powstaje w ramach, w ramach tego ostatniego zlecenia, no to, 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 to aż jakby tutaj no, zachęca do tego, żeby, żeby to wykonać i, i że, że będzie to po prostu cieszyło się dużym zainteresowaniem i lokalnej dzieci, młodzieży, dorosłych, kibiców, ale też i przyciągnie tutaj no, turystów, przyciągnie zawody, no, tych, którzy, no, obozy sportowe, że będzie ten obiekt po prostu no, tętnił życiem. Tak bardzo, bardzo obiecująco te, te prace się teraz rysują.
W planach jest także doinwestowanie Łapsowej Polany, która cieszy się ogromnym zainteresowaniem ze strony turystów. W przyszłości burmistrz miasta chciałby, aby powyżej schroniska powstała wieża widokowa czy trasy dla rowerzystów.